Witajcie, z tej strony StaryMarine, a my lecimy sobie z 14. odcinkiem w Ashes Afterglow. Ten taki kort tenisowy, czy cokolwiek to jest, on bardzo ciekawie wyglądał, nawet przed zamknięciem, przepraszam, wcześniejszego odcinka. Nie zanurkujemy chyba. Dobra. O, tu są śmieci, dobrze. Śmieci są zawsze mile widziane. <clears throat> Dobra. I'm just the postman było napisane <clears throat> na ciężarówce. Okej, wiecie co? Zrobimy tak. Bo ja bym sobie obczaił, co tutaj się kryje. Tutaj za fajnie można przejść, żeby tu się nic nie kryło. Jeszcze te schodki, no. Już widzę. Dobra. Nie będę No dobra, wziąłem. Chciał, nie chciał, wziąłem. O, możemy <laughs> przechodzić przez to. Całkiem fajne. Okej, tu jesteśmy chyba po drugiej stronie, tak? Nie. Okej. Przeciwnicy nas nie widzieli, dobra. Moglibyśmy też pojechać. Nie mamy najwyraźniej takiej możliwości. Dobra. Okej. Tylko czy oni tu przyjdą? A, domyślam się, że nie. Spudłować to jest ryzyko, na które niekoniecznie mogę sobie pozwolić.
Miejsce do upgrade'u. O kurczę, to był refleks. Okej, nie będę tego jeszcze otwierał. W ogóle to chciałbym sprawdzić, co my tak naprawdę tu mamy. Możemy strzelać z granatów, dobra. Tak myślałem, że to jest to. I tam na górze pokazuje, dobra. To by się zupgrade'owało, tylko to pewnie nam da jakiś tłumik czy coś. To trochę bez sensu. Tutaj chyba już nic nie możemy. Tutaj pewnie coś, tutaj coś wiem, że można zrobić. I może to jest dobry pomysł, żeby pistolet zwykły dać wyżej. Damage mod, dobra. Za mało. Dobra, no to na razie niech będzie tu. Prawdopodobnie otworzymy sobie tam to tak. Dobrze. Zobaczymy, co nam to da, bo nie wiem. O. Jakie wiadro przewróciło się, ale żyje. Okej. No, strzela tak... Nie wiem, czy mocniej, ale to brzmi lepiej. Czekajcie, jeszcze tylko jedna rzecz mnie tu zastanowiła. Czy tutaj na tym biurku nic nie ma? Dobra, nie ma. Lecimy. A, tędy nie wchodziliśmy, dobra. Okej, a tu jest motor. Mhm. Dobra, tylko motor motorem. Ale ja nie mam pewności, że ja tam wszystko znalazłem.
Dobra. Właśnie, ja bym chciał wiedzieć, że my tu zrobiliśmy wsio. Bo że tu byłem, to wiem, okej. Okej, i teraz tutaj jeszcze sprawdźmy. Aha, tutaj sobie przechodzimy tylko to, dobra. Aha, i tu mamy wejście, dobra. Mhm, zamknięte. Okej. Wszystko. Spoko. Oj, żeby w nic nie przywalić tylko. Fajna linia drzew. Okej. Sorki, po prostu czasem mi coś rzuci się w oczy. Okej. Okej, spodziewałem się. <laughs> Czajcie, to ładowaliśmy na motorze. To akurat dosyć śmieszne.
Czyli tu albo tu będzie walka. Spytaliśmy się, kim on jest. Can you open the gate? Aha. Who wants to know? Że zapisują, kto przejeżdża. I'm just passing through, nie będę mówił skąd. No dobra. O, źle to widzę.
I got a bad feeling about this.
Ja też. No dobra, uniosła mnie do... Superaśnie. <laughs> A to jestem ja tam na górze, widzicie? Okej, czyli zostaliśmy złapani przez jakichś mutantów z telepatią. Wspomnienie, to jest ta walizka pewnie. Okej. O, to będą fajni przeciwnicy. Jak w Duke Nukem 3D, tylko lepsi. Jaki koleś.
What have you learned?
This is the one that eats the goddess. But he does not follow her.
Czyli uwolniliśmy jakąś boginię, ale nie podążamy za nią.
The device he was carrying.
Teraz o walizce. Mhm. Nie wiem nic o jej przeznaczeniu.
He is of no further use.
Dobra, nie jesteśmy użyteczni, a i tak nas nie zabijecie.
No.
No dokładnie.
This one has killed many of our kind.
Aha, bo dużo ich zabiliśmy, a żebyś wiedział.
He must serve as an example.
No.
Ensure he is dealt with while I prepare our forces to move.
As you wish.
Czyli ona się słucha tego wielkiego. A i tu będzie taki krwawy sport.
To jest bardzo ładnie zrobione. Generalnie będzie rozpierdziucha. Się tak nie patrz, nie patrz już.
Bring it on.
Okej. A to będzie pięknie zrobione. Jak w najlepszym Mad Maxie. Jakby to robili ludzie od Mad Maxa, to byłoby to właśnie tak zrobione. Skacze mi trochę, sorki. Ale FPS-y lecą. Ło, pies, dam radę. Wy się o siebie martwcie. Może nie za pierwszym razem dam sobie radę, ale... Tylko sprawdzam, czy nie idą z innej strony, wiecie, bo... Nie mogę też długo czekać, bo przyjdą pewnie inni. Okej. Może jakąś broń by nam dali. Kto teraz już jakieś strzelające, tak. Dostaliśmy takie coś, co było chyba we wcześniejszym Ashes. Płomienie, płomyczki już. I wleciał do kwasu piesek chyba. Dobra, dobra. Właśnie, bo tu mogą jeszcze podchodzić z drugiej strony. Trzeba mieć to na uwadze. O, tutaj nie, bo się zamkniemy. Dobra. O kurczę, teraz się robi wesoło. Czy my mamy jakieś przedmioty? Mamy apteczki, słuchajcie. Wow, wow, wow. Okej. Ale nie chcę tego.
Spróbujemy ich przeprowadzić naszym torem, który nam będzie odpowiadał. Tylko że to się naboje kończą. Teraz pytanie, czy one się ładują, czy raczej nie. Domyślam się, że raczej nie. No właśnie, trochę nas już zaczęli zaskakiwać. Ale taką hordę troszkę łatwiej mi się jakoś... Dobra. Dobra. Uważam, że idzie. I to nieźle. Naprawdę uważam, że idzie całkiem przyzwoicie. Sorry za gubienie klatek, ale ja nie mam najszybszego sprzętu, więc radzę sobie tak jak mogę. Chyba żeśmy wygrali. A przynajmniej przeżyli. I tu jest taki kompleks duży chyba, wiecie, tu będzie dużo łażenia. Nie wiem, czy tutaj nawet dwóch odcinków nie spędzimy, słuchajcie. Bo to jest naprawdę możliwe. Tam mogłem pójść, jasne. Tylko wiecie, czego wolałem uniknąć? Dobra, wolałem uniknąć sytuacji, w której ja nie do końca wiem, co ja robię. I na przykład bym wszedł w miejsce, z którego bym nie mógł wrócić. Teraz możemy pójść, zobaczyć, co było tutaj. I to było tu, gdzie byliśmy. Dobra. Czekajcie, to jakieś było takie dziwne.
Tak, ja to mniej więcej kojarzę. Ja już to mówiłem, że ja tę grę chyba, nawet nie chyba, tylko dwa razy już przeszedłem w życiu. Ale to było bardzo dawno, bo ja bardzo lubię Ashes. Ashes to jest dla mnie takie spełnienie marzeń o grze po wojnie atomowej. Szczerze. Dobra. Myślę, gdzie teraz? Stamtąd żeśmy przyszli. A tu się nie wejdzie. No chyba, że się wejdzie. Może ja jakoś źle, źle skaczę. Aha, dobra, my się wracamy. No to nie ma co. Tu jest też koniec. I tu jest koniec. Dobra. Tak, myślę, że tutaj niedługo skończymy. Że na dzisiaj będzie tyle. Tylko spróbuję jeszcze... O. Wystarczyło się rozbiec. Dobra. Na tyle wystarczy. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, cześć.